Jakub Pudełko, Jacek Iwasiów, witamy i zapraszamy na kolejny magazyn filmowy. W tym tygodniu zaczniemy od propozycji chyba jednak trochę dla tych młodszych widzów, czyli dla, od kontynuacji Venoma.
Tak, Venom jedna z najczarniejszych czy najstraszliwszych, mówią eksperci, postaci takich wrogów ze świata uniwersum Marvela. Ja pamiętam Venoma jeszcze z komiksów w latach dziewięćdziesiątych, jak czytałem Spidermana, a to był mój ulubiony super bohater i to była dosyć groźna postać. Zła, przerażająca, początkowo kostium w ogóle Spidermana, ro, rodzaj organizmu z kosmosu, który zżywa się ze swoim żywicielem, można powiedzieć, posiadaczem. No i tu mamy wersję drugą Venoma, trzy lata później z Tomem Hardym, która osiąga po pierwszym weekendzie niesamowity wynik dwieście pięćdziesiąt tysięcy widzów w Polsce. To jest, to jest fenomen. Trudno mi trochę zrozumieć. Może to stąd, że film ma wersję z napisami i z dubbingiem i że niby jest dopuszczony od piętnastego roku, roku życia, ale całe rodziny potrafią na to przyjść. I niby to jest, to nie jest horror, ale to ząbki jakieś skojarzenie z obcym muszą kojarzyć. No, no a dorośli może, że Woody Harrelson wy, wy, wystąpił w drugiej części, części i no i może dlatego, że właśnie z dubbingiem i, i że to jest zabawa międzypokoleniowa.
No może my już jesteśmy za starzy, <laughs> bo może na pewno, na pewno efekty, efekty specjalne, na pewno jest to taka trochę złagodzona wersja tej postaci.
No już komiksów nie czytam, nie? To, to fakt.
Ale właśnie, szybka akcja, poczucie humoru, efekty specjalne i to robi, i to robi robotę.
Myślę, że na dwie godziny można zapomnieć o świecie i jeszcze w najbliższych tygodniach myślę, bo to nie skończy się jeszcze na jednym tygodniu, dwóch, tylko to jeszcze pociągniemy tutaj.
Venom dwa w kinach.
Eddie, we should be out there snacking on bad guys. I am a predator. I need to be free.
You have got to get control of your aggression.
We will get hauled off into Area fifty-one.
You live in my body. You live by my rules.
I'm sorry. I don't know what came over me. Please let me fix it so I can break it again. You are a loser.
Eddie Brock, I want to give you my story. People love serial killers. Cletus,
Why me?
what's mine is yours, and what's yours is mine. I have tasted blood before, and that is not it.
All I ever wanted in this world is carnage. I'm not a crazy man. I am a vengeful one.
Oh, shit!
Oh, where you going?
That is a red one!
You need to come out right now.
I will let you eat everybody!
Promise!
I promise!
Oh, yeah!
Betty, you feel like home to me. Like family.
Oh, wow.
You could just say, I'm happy for you.
That was going to be us!
I am happy for you.
No!
God, I'm so sorry.
Not sorry!
These two need some serious couples counseling.
Kolejny film, który można ciągle oglądać w kinach, to Wesele. Kontynuacja, czy nowa część, czy nowa odsłona Wesela Wojtka Smarzowskiego.
Mocny film, mocny film, ale y, osoby, które widziały Wołyń, czy, czy y, który niby zakazany na Ukrainie, czy Różę zakazano w Rosji, Wojtek Smarzowski zapowiadał, że teraz będzie film zakazany w Polsce. Y, kto zna twórczość Smarzowskiego, y, może się spodziewać, o Jezu, to się przygotuje na ten film, będzie strasznie mocny, y, nie wytrzymam, wyjdę pokiereszowany psychicznie. Słuchajcie, mogę powiedzieć, że Smarzowski nam w tym filmie daje jednak poprzez montaż odetchnąć trochę. Są sceny, są dwie rzeczywistości. Jedna dzieje się współcześnie, jest Wesele, to znajduje się głównie w zwiastunie. To rzeczywiście jest komediowe, to jest w cudzysłowie fol-, foliarskie, disco polowe, ha, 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 możemy się sami z siebie pośmiać. Mamy drugą, równoległą rzeczywistość, która nas przenosi do czterdziestego, czterdziestego pierwszego roku, tereny, po-, tereny Podlasia, północnego Mazowsza, czyli generalnie wschód, tam gdzie docho-, dochodziło, tam gdzie weszła Armia Radziecka, później odeszła, ponieważ weszli Niem-, Niemcy po czty-, w czterdziestym pierwszym roku, gdy ruszyła operacja Barbarossa, a potem akcje odwetowe na Żydach, gdzie w około dwudziestu miejscowościach się to zdarzyło. Ale to nie jest film, w którym o, Smarzowski tu pokazuje, jak Polacy tylko będą tych mm, Żydów palić w tej przysłowiowej też między innymi stodole. To jest jakby film o tych dwóch stodołach, gdzie w jednej działo się to, co się działo, straszne, przerażające, ale w drugiej, kiedy Polacy ratowali Żydów. Więc myślę, że uczciwie dosyć Smarzowski podszedł do tego, do, do, do tej tematyki. Ważny film, fajny i naprawdę osoby, które się obawiają, że będzie taki o, bardzo W tym filmie bardzo fajną też metodę zastosował, poza tym montażem przeplatania się tych dwóch rzeczywistości. Mądry film, mądry w ogóle reżyser, lektura obowiązkowa na pewno.
Masz?
W jaki sposób żona ma okazywać posłuszeństwo i słuchać męża?
Janek, Janek, Kaśka jest.
Pokaż kierunek.
Czy ciągle walcząc i wznosząc pretensje? Nie. Zawsze z radością.
Zapraszam na wesele, chociaż na chwilę.
To w niej się kochałeś? Shane?
Shane.
Piękny.
Ja w ogóle nie przyjmuję odmowy, to nie wypada odmawiać, panowie.
Drużyna pani młodej pije potop szwedzki tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć.
To Igor wymyślił.
A Niemcy wymyślili mikrofalówkę na dziesięć miejsc siedzących.
Gdzie ty chodzisz, tato? Wracaj na salę, zaraz prosiaki podadzą.
Masz się ich pozbyć, jeśli nas zamordują.
Jak ją zdradzisz, to cię zapi...
Nie ruszysz z produkcją na wiosnę, to nie będziesz miał z czego oddać długów. Banki zlicytują zakład i się skończy babci sranie.
Sto tysięcy.
Nabrał Ryszard kredytów. Kto ma wiedzieć, jak nie ksiądz?
Ksiądz moim autem jeździ, dasz wiarę?
Już wiem, dlaczego na ciebie mówią, że jesteś Żyd.
Zachowujesz się jak kawał
To nie są żarty, rozumiesz?
No i, no i cześć. Jakie są teraz procedury?
To jest najlepsze wesele, na jakim byłam.
Zostajemy w tematyce kina polskiego. Już od piątku na ekranach zagości Furioza. Film o środowiskach kibolskich poniekąd, ale zupełnie inaczej przedstawionych niż zrobił to Patryk Vega w swoim filmie. Tym razem będziemy mieli to środowisko przedstawione od strony organizacji przestępczej w gruncie rzeczy.
Tak, tak. Z tych fragmentów, jak, jakie widziałem na pokazie gdzieś tam w sierpniu zamk- zamkniętym, powstaje wizerunek dobry, dobrze zrealizowanego, całkiem nieźle zrealizowanego kina gatunkowego. To środowisko kibolskie jest tylko jakby pretekstem do pokazania grupy zorganizowanej, struktury grupy przestępczej, tak jak wspom- wspomniałeś. Więc Ale tu się szykuje świetna, świetnie poprowadzeni aktorzy. Weronika Książkiewicz, Damięcki, który jest zupełnie innej postaci, jakby myślę, że był bardzo zadowolony, przygotowując się do tej roli, a z tego, co opowiadał na spotkaniu, no czekała go ostry, znaczy musiał zaliczyć ostrą dietę, tak, żeby wyglądać tak, jak wygląda, <clears throat> no a, a całkiem nie, nieźle zbudowany chłopak tam jest przedstawiony. No i oczywiście całe to pismo obrazkowe, w cudzysłowie, jakie tam występuje na tym, na tym ciele, na pewno się szykuje sprawny scenariusz też. Scenariusz, który tam gdzieś te wątki są z pewnością dopracowane, gdzie, sorry, ale w kinie Patryka Vegi często próżno szukać, tak? Pewne wątki są tam zostawione, pozostawioni bohaterowie nagle, co się stało z tym, z tamtym. Tu będziemy mieć do czynienia raczej z taką opowieścią bardziej spój, spójnie zrealizowaną, tak? Więc kino męskie, albo powiem inaczej, nie, dobre kino gatunkowe się zapowiada.
Furioza od piątku w kinach. Od piątku w kinach także produkcja dla najmłodszych.
Ron Usterka, tak, kolejna jedna z tych animacji bardzo atrakcyjnych, przyciągających wzrok, atrakcyjnych wiz- wizualnie. No, problem, główny temat polega na tym, że chłopak, <clears throat> jest jakaś wizja niedalekiej przyszłości, gdzie bardzo po- po- popularnym narzędziem czy zabawką dzieci, wśród dzieci staje się, stają się roboty, które jakby dopasowują się, personalne roboty do, do zainteresowań dzieci, taka bardziej rozbudowana wersja smartfonów, być może to tak będzie. I jeden z chłopaków dostaje trochę uszkodzonego, uszkodzony model. No i ten uszkodzony model robi nie tak wszystko tak jak trzeba, co normalnie rodziłoby tylko problemy i skończyłby albo w, ser, w, ser, w serwisie, albo w koszu na śmieci. Tu ok...
No właśnie, ale ponieważ nasz bohater sam ma swoje problemy, to można powiedzieć, że oni się w pewnym sensie uczą się, uzupełniają <clears throat> dokładnie.
No właśnie, uzupełniają. No i rodzi się tak jakby y, osobowość, tak, w tym robocie, jakby indywidualizacja. Przekracza po, poza ten standard, czy też model, jaki mu y, fabryka przydzieliła, tylko staje się jakby takim indywidualnym, no, no, pod, nabiera na podmiotowości, tak to się mówi, tak? I y, okazuje się, że co tak naprawdę znaczy być normalnym i standardowym w dzisiejszym świecie, tak? Czy może właśnie y, warto iść pod prąd i wtedy zdobyć i, i osiągnąć coś, czego większość nie ma, tak? To tak a propos tego uzależnienia może też od tych smartfonów, które tak narosło jako problem po zdalnej edukacji, więc myślę, że, że to taki komyczek yy, i warto, myślę, z dzieckiem pójść na ten film. Tak więc to już też ukłon w stronę rodziców. Na pewno polecamy Ron Usterka.
Zobaczmy zwiastun tej produkcji.
Wyobraź sobie gadżet. Najszybszy, najnowocześniejszy, naszpikowany najdroższą technologią na świecie. A teraz pomyśl, że to nie tylko gadżet. Pomyśl, że to twój nowy przyjaciel.
Witaj!
Oto i on, Bebot. Łącz się ze światem modnie i wygodnie. Wyraź siebie.
Ogranicza cię tylko wyobraźnia. Twórz co chcesz. Graj. Odkryj nieznany wymiar przyjaźni. Bibot. Zakumpluj się.
Wow.
Spóźnione sto lat, chłopaku.
O, tato, kupiłeś, nie wierzę!
Selfiki!
Witaj. Wpisz imię właściciela. Jestem twoim, twoim, twoim.
Moim bibotem. Bibotem. Ten bibot, on jest jakiś niedorobiony. Nie wie, że tak nie wolno.
Tak jest w przepisie na rosół. Mam mu szukać przyjaciół? Czy Barney potrzebuje przyjaciół?
No raczej, bo nie wiem, czy wiesz, sam nie doczołga się do liceum.
Ty, a ty dokąd?
Kierunek Alaska, trasa krótka, bez autostrad.
Powinieneś stać max sześć kroków ode mnie.
Stoję. Witaj. Wpisz imię właściciela. Chyba nie jestem wstrząsoodporny.
Ostatnim filmem, o którym chcieliśmy Państwu opowiedzieć, jest nowa wersja Duny Franka Herberta, słynnej powieści science fiction. Tym razem za reżyserię zabrał się odpowiedzialny za takie produkcje, między innymi jak Łowca Androidów dwa tysiące czterdzieści dziewięć, no i inne tego typu kino science fiction twórca.
Tak, ja, ja bardzo pamiętam dobrze jego inny film, Nowy, no, Nowy Porządek, w którym przedstawiał wizję, jakby nagle pojawiło się na powierzchni, nad powierzchnią Ziemi w kilku miejscach planety pojawił się, pojawiły się obiekty latające, które jakby wydawały jakieś, jakiś język, który był niezrozumiały i tam całe, cała akcja polegała na tym, żeby zrozumieć, przetłumaczyć ten język. Jakim językiem do nas mówią? Nieważne było, co mu mówią, ale w jaki sposób z nami się trybują.
Tak, tak, tak. To bardzo dobry film.
Czyli mamy jakby do czynienia z twórcą, który tym science fiction nie, po, nie jest po to, tylko używa tego gatunku, żeby nas jakoś w, robić na nas wrażenie, może jak w Gwiezdnych Wojnach troszeczkę. Tutaj sorry dla wielbicieli ser, serii, ale chce nam coś głębiej powiedzieć, więc ta, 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 ta słynna wieloczęściowa, nie czytałem, przy, przy, przyznam, saga, której, którą tylko liznęliśmy w osiemdziesiątym czwartym, tak, mówiliśmy, David, David Lynch zrobił pierwszą część, no ale dzisiaj przy, te, przy tych środkach finansowych, przy tych środkach technicznych, Wiem jedno z tych przecieków, że czeka nas uczta wizualna.
No tak, no bo tak jak powiedziałeś, że twórca, który dotyka tej głębi, jeśli chodzi o, o science fiction, ale też potrafi <clears throat> wizualnie świetnie to sportretować, co udowodnił właśnie w Łowcy Androidów.
Film, no tak. Też no, dostaję cały czas jakieś informacje też o bardzo wysokich ocen, ocenach i to na takich portalach, które słyną z bardzo krytycznego podejścia do różnych hollywoodzkich czy, czy, czy właśnie amerykańskich hitów. Tak więc szykuje się naprawdę fajne, fajne widowisko.
I przede wszystkim, co też warto podkreślić, zgadzające się z oryginałem, z, z materiałem wyjściowym.
Na pewno oglądali to ludzie, którzy przeczytali te kilkanaście czy kilkadziesiąt części i na pewno, no, no ale to nie jest adaptacja całej, tak? Tylko gdzieś tam jeszcze pół, więc też
To nawet nie jest chyba nawet adaptacja w ogóle pierwszej części, tylko fragment.
tylko, tylko jeszcze fragmentu, więc tak jakby twórcy chcieli, hola hola, zanim nas zaczniecie tutaj weryfikować i, i no to. No i to jest kolejny ten tytuł, który, no, na który czekamy w wyniku już tej przedłużającego się tam zam, zamknięcia kin, tak? On, ten film był już zapowiadany w jakiś czas, więc ta, tak jak w przypadku Nie czas umierać, co jakiś czas słyszeliśmy, że znowu przełożony, kiedy to będzie, że już kolejne zdjęcia wyciekły, cały czas ten bębenek był podbijany, no i ta pandemia w sumie stworzyła też taki mechanizm nieznany dotąd wcześniej promocyjny tego filmu, więc już naprawdę wielbiciele, myślę, gatunku czy książki czekają, kurczę, już nóżkami już, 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 już wyczekują. Więc wreszcie w dwa D i w trzy D warto dodać, ale tutaj tylko na, na, napisy będą dostępne. No zapraszamy, no tylko do zobaczenia na wielkim ek- ekranie taki, taki film.
A o tym, co nas czeka w kinie, najlepiej powiedzą fragment materiałów promocyjnych, bo warto też dodać, że oprócz niesamowitych efektów wizualnych też gwiazdorska obsada czeka nas w kinie, więc myślę, że Diuna to dla miłośników science fiction pozycja obowiązkowa.
My planet Arrakis is so beautiful when the sun is low. Rolling over the sands, you can see spice in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known. What's to become of our world?
A boy.
Hey, Duncan, can I trust you with something?
Yes, always, you know that.
I've been having dreams about a girl on Arrakis. I don't know what it means.
Dreams make good stories, but everything important happens when we're awake. Yeah, you put on some muscle?
I did?
No.
We are House Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray.
Smile, Gurney.
I am smiling.
The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts!
I know you. There's something awakening in my mind.
You need to face your fears.
Come with me.
You need to be ready. You never met Harkonnens before. They're not human, they're brutal.
The Duke's son sees too much.
This is why June. Kill them all. God in heaven.
Get everything with guns off the ground! Go!
This is an extermination. They're picking my family off one by one.
Let's fight like demons.
Dad, what if I'm not the future of House Atreides? A great man doesn't seek to lead. He's called to it. But if your answer is no, you'll still be the only thing I ever needed you to be. My son. If anything happens, will you protect Paul?
With my life.
Only together can we stand a chance.
It's time.
To już wszystkie filmy, o których chcieliśmy Państwu dzisiaj opowiedzieć. Gościliśmy jak zawsze w Planet Cinema w Zabrzu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za kolejne dwa tygodnie. Do zobaczenia.